Przemysław Niechcielski, witam serdecznie w wakacyjną środę w kolejnym wydaniu INFO Płońsk. Sierpień to w Polsce miesiąc pieszych pielgrzymek. W Płońsku w czwartek 2 sierpnia w parafii świętego Maksymiliana Kolbego odbyło się spotkanie organizacyjne dla grupy granatowej przed 31. pieszą pielgrzymką z Płocka na Jasną Górę. Grupę tę tworzą mieszkańcy trzech dekanatów: płońskiego, raciąskiego i wyszogrodzkiego.
Środowe spotkanie miało miejsce w parafii świętego Maksymiliana Kolbego w Płońsku po mszy świętej o godzinie 18, a poprowadził je ksiądz Jacek Prusiński, przewodnik grupy granatowej. Opowiedział on zebranym w podziemiach kościoła, co powinien zawierać i jak ma wyglądać bagaż podręczny oraz ten, który będzie przewożony autobusem. Szczególną uwagę zwracał na to, aby zabrać ze sobą miskę do mycia, namiot i śpiwór Oraz ciepłe ubrania, gdyż noce mogą być chłodne. Ponadto ksiądz Prusiński uczulał, aby przestrzegać pewnych norm zachowań, jakie obowiązują podczas pielgrzymki. Jak sam podkreślił, pielgrzymka to wspólne wędrowanie, wspólna modlitwa i wspólne śpiewanie. Pielgrzymka to msza święta w drodze. Każdego dnia są stałe modlitewne momenty. Podczas tego organizacyjnego spotkania pielgrzymi mieli możliwość zapisu na autobusy powrotne z Częstochowy oraz zadawania pytań i zgłaszania wszelkich wątpliwości. Ilona Szymańska, INFO Płońsk.
W sobotę 4 sierpnia Koło Pomocy Dzieciom i Młodzieży Niepełnosprawnej Ruchowo Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Płońsku zorganizowało piknik rodzinny. Odbywał się on tradycyjnie jak co roku w Ośrodku Edukacji, Profilaktyki i Integracji Środowiskowej miasta Płońsk w Goszczycach.
W pięknych okolicznościach przyrody i przy słonecznej pogodzie uczestnicy pikniku spędzili popołudnie w miłej atmosferze. Piknik zorganizowany z myślą o ciekawym zagospodarowaniu spędzania czasu przez dzieci zawierał wiele atrakcji. Nie zabrakło wspólnego grillowania czy też pieczenia kiełbasek przy ognisku. Dzieci wraz ze swoimi opiekunami brały udział w grach i zabawach, takich jak tenis stołowy czy siatkówka. Uczestników pikniku odwiedziła Indianka, która w artystyczny sposób malowała twarze, oraz klaun, który dbał o to, aby na buziach wszystkich dzieci tego dnia zagościł uśmiech. Ponadto najmłodsi mieli możliwość stać się małymi policjantami, gdyż z wizytą w Goszczycach pojawili się także funkcjonariusze płońskiej policji. Koło Pomocy Dzieciom i Młodzieży Niepełnosprawnej Ruchowo istnieje od 1986 roku i obecnie ma pod swoją opieką 105 dzieci razem z ich rodzinami. Przewodniczącą koła jest Monika Zimnawoda. Koło zajmuje się nie tylko ochroną i promowaniem praw dzieci niepełnosprawnych, ale także wspomaganiem ich rodzin, reprezentuje interesy dzieci oraz w miarę możliwości stara się organizować imprezy integrujące dzieci i młodzież niepełnosprawną. Wszyscy, którzy chcieliby w jakikolwiek sposób wesprzeć i pomóc członkom koła, proszeni są o kontakt. Ilona Szymańska, INFO Płońsk.
Wakacje to czas, kiedy nad Zalewem Nowomiejskim naprawdę dużo się dzieje. W sobotę 4 sierpnia na plaży dla najmłodszych przygotowano wiele zabaw i konkursów z niespodziankami. Natomiast dzień później zorganizowano 14. otwarte zawody w triatlonie.
Bawmy się, śmiejmy się. Tak brzmiało hasło powtarzane sobotniego popołudnia nad zalewem. Przy pięknej, słonecznej pogodzie tuż nad brzegiem wody dzieci miło spędziły czas na wspólnej zabawie. Pierwszym zadaniem, jakie najmłodsi mieli do zrealizowania, było wybudowanie zamków z piasku. Budowle, które powstawały, były naprawdę bajkowe i różnorodne. Na wykonanie pierwszego zadania dzieci miały ponad 40 minut. Kolejne zabawy polegały m.in. na rysowaniu kredą po asfalcie i grze w kręgle. Tego dnia nie było ani zwycięzców, ani przegranych. Nagrodzone zostało każde dziecko, które wzięło udział we wspólnej zabawie. W niedzielę natomiast na terenie nad Nowomiejskim Zalewem Gminny Ośrodek Kultury w Nowym Mieście zorganizował czwarte otwarte zawody w triatlonie. W sportowych zmaganiach wzięło udział 8 zawodników. Wśród nich był 62-letni Jan Rogowski, uczestnik wszystkich poprzednich 13 edycji zawodów. Uczestnicy triatlonu na początku mieli do przepłynięcia odcinek 500 metrów. Następnie, jadąc na rowerze, musieli pokonać 22 km, oraz przebiec dystans 4400 metrów. W klasyfikacji końcowej na pierwszym miejscu znalazł się Krzysztof Kocimski z Nowego Miasta z czasem 1 godzina 11 minut i 6 sekund. Drugie miejsce zajął Artur Rogowski z Płońska, uzyskując czas 1 godziny 12 minut 54 sekund. Trzecie miejsce zajął Bartłomiej Baniak z Płońska z czasem 1 godzina 17 minut 5 sekund. Ilona Szymańska, Info Płońsk.
Zobaczmy jeszcze, co w tygodniku Wirtualny Płońsk. W ostatnim czasie w naszym powiecie doszło do wielu tragicznych wydarzeń, zarówno drogowych, jak i związanych z kąpielą w zbiornikach wodnych. Zachęcam do lektury artykułu przypominającego nam zasady bezpiecznego poruszania się po drogach rowerem. Na stronie drugiej można również przeczytać, w jaki sposób płońszczanie uczcili kolejną rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. W tym numerze ponadto o pierwszej edycji amatorskiego turnieju tenisa ziemnego zorganizowanego przez gminę Płońsk i konsultacjach śmieciowych, które rozpoczęły się w naszym mieście. Zachęcam również do lektury wywiadów z tegoroczną absolwentką zespołu szkół nr 2 imieniem Leona Rutkowskiego w Płońsku oraz z Andrzejem Dłużniewskim i Wojciechem Kurczykiem, którzy podróżują po Europie na motorach. Za tydzień 15 sierpnia, uroczystość Wniebowzięcia Matki Bożej i Święto Wojska Polskiego. Zachęcamy do wzięcia udziału w okolicznościowych uroczystościach, które rozpoczną się w Płońsku o godzinie 10 w kościele parafii Świętego Michała Archanioła. To już wszystko na dziś. Do zobaczenia.